Można nie być stąd, ale jeśli wrośnie się w ziemię przylądka, jest szansa, że w ten sposób zrozumie się jej obyczaje i stanie się jej częścią. Trzeba jednak szanować tych, którzy byli tu wcześniej, a nie nazywać ich dzikusami.
Miałem niepokojące sny. W każdym widziałem twarz Hasleya w zaułku. Jego skupione, hipnotyzujące oczy kojarzące mi się ze spojrzeniem drapieżnego kota. Potem przyszły inne sny, prawdziwe koszmary, gdzie panowały zupełnie inne prawa niż w realnym świecie. Słyszałem szum fal. W oddali dostrzegłem sylwetkę wieży.